Witajcie. Jak mogliście zobaczyć w mediach we wtorek, mieliśmy w Parlamencie Europejskim specjalnego gościa. Do Strasburga na salę plenarną przyjechał do nas premier Morawiecki. Niestety pobłądził. Po pierwsze, debata, w której uczestniczył, dotyczyła niezgodnego z prawem europejskim wyroku Trybunału Konstytucyjnego. I tutaj premier, zamiast odnieść się do meritum sprawy, dziewięćdziesiąt procent swojego wystąpienia poświęcił na wychwalaniu rządów PiS. Pomyliły mu się sale. To nie był Sejm, gdzie może przekazywać partyjny przekaz. Tutaj mówił do całej Europy, która oczywiście wystąpienia Morawieckiego nie kupiła. Po drugie, my w Parlamencie Europejskim przestrzegamy zasad i szanujemy reguły gry. Zarówno przewodnicząca Komisji Europejskiej, jak i premier Polski dostali równo po pięć minut na wypowiedź. I Ursula von der Leyen tyle czasu przemawiała, ale już Mateusz Morawiecki nie. Postanowił nadużyć gościnności i przemawiać przez ponad pół godziny. trzydzieści minut kłamstw. Ale przynajmniej nie może zarzucić Unii Europejskiej, jak powiedział wiceprzewodniczący parlamentu, że Europa nie pozwoliła się polskiemu rządowi wypowiedzieć w swojej sprawie. Morawiecki inaczej niż Orban zagrał wa-bank. Orban co innego mówi w Budapeszcie, co innego w Brukseli i Strasburgu. Morawiecki poszedł na ostro, to nie może się dobrze skończyć. Na razie Parlament Europejski przegłosował rezolucję doty- dotyczącą sytuacji w Polsce. I tutaj mam swój wkład do rezolucji, który zapis poparły wszystkie największe ugrupowania polityczne. Przypomniałem, a może nawet i uświadomiłem rząd polski, bo ewidentnie wydaje się nie znać Konstytucji R P, na którą tak się powołuje konkretny artykuł. Artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy, który mówi wprost, że ratyfikowana umowa międzynarodowa ma pierwszeństwo ponad ustawami. A konstytucja to ustawa. Zasadnicza, ale wciąż ustawa. I to wielokrotnie podkreślali już od dawna wybitni profesorowie prawa. Przedłużeniem łamania przez rząd polski zasady praworządności była debata o pushbackach, czyli cofaniach migrantów z granicy. Tutaj opowiedziałem się jasno, granice Unii Europejskiej muszą być szczelne, ale brak pomocy humanitarnej dla uchodźców koczujących w mrozie nocą w lesie jest gorzej niż nieludzki. Jak widzicie, głównym tematem tej sesji plenarnej była po raz kolejny niestety Polska. Niestety, bo to przykre jest, że Kaczyński z Ziobro zrobili z Polski czarną owcę Europy. I choć polexit to długa droga, do której mam nadzieję nigdy nie dojdzie, to niestety dokonuje się widoczny proces margi- marginalizacji Polski w Unii Europejskiej.
W regionie będę oczywiście w weekend. W sobotę kończą się Rybnickie Dni Literatury. Będę brał udział w ich zakończeniu. Będę także oczywiście na katowickim Nikiszowcu w mojej śląskiej ambasadzie, gdzie już w sobotę goszczę nauczycieli z Rybnika i nie tylko, którzy zajmują się edukacją regionalną. W niedzielę mam nadzieję na krótki odpoczynek z aparatem fotograficznym w moim rybnickim lesie, a w poniedziałek już z powrotem na szlaku w drodze do Brukseli. Udanego weekendu Wam wszystkim życzę i pozdrawiam ze Strasburga, stolicy Alzacji.